Hejka kochani, tutaj Cookie Mint. Witam Was serdecznie na moim kanale w filmiku pod tytułem Mixed Makeup Challenge. Myślę, że większość z Was już wie, o co w tym chodzi, ale jeśli ktoś jeszcze nie wie, to na samym wstępie wytłumaczę. Mam tutaj kubeczek, w środku którego są karteczki z nazwami różnych kosmetyków. I jak będę robiła sobie makijaż, to będę losowała, czego na przykład użyję zamiast korektora, zamiast cienia do brwi. I ten makijaż będzie niezwykły, szalony, zwariowany, myślę, że wyglądający też bardzo niecodziennie. Przygotowałam sobie tutaj i pędzle, i kosmetyki, tak więc myślę, że można przejść do losowania z mojego pięknego e, kubeczka z chomikiem, słodkim chomikiem, kuleczką. Tak więc na samym początku losuję, czego użyję zamiast podkładu. Na co dzień używam kremu B B, ale tutaj wybrałam podkład, gdzieś go tutaj nawet mam, żeby on był bardziej widoczny i jak będzie na przykład na rzęsach albo na ustach, to żeby nie był taki półtransparentny, tylko kryjący. Tak więc losuję. Okej, losuję, czego użyję zamiast podkładu. Proszę, żeby to było coś normalnego. Mam karteczkę, najpierw do Was może pokażę. Co to jest? Czekajcie. Rozświetlacz? Rozświetlacz! Rozświetlacz! O matko! To będzie świetlisty makijaż. Wiecie, zamiast na przykład bazy rozświetlającej będę miała czysty rozświetlacz. Mam tutaj taki rozświetlacz e, w płynie High Beam z Benefitu. Plus jest taki, że jest w płynie, więc będzie się go nakładać w sumie podobnie do jakiegoś kremu B B czy podkładu. Przygotowałam sobie lusterko, żebym wszystko też dokładnie widziała. No i zaczynam nakładanie rozświetlacza na całą twarz. Zacznę od jednego policzka i będę przechodzić do reszty twarzy. O matko, on jest dość mocno rozświetlający, jest dobry, ale jak się go używa w jedno miejsce, a nie na całą twarz. Na czole miał być taki mini uśmieszek, ale go nie widać chyba. Jest kreska u góry widoczna, ale samego uśmieszka jakoś nie widał, nie widziałam w podglądzie. Okej, myślę, że podkład jest podkład w miarę równomiernie rozprowadzony. Jestem świetlista, niczym gwiazda, niczym słońce, które przyświeca naszej galaktyce. Teraz losuję, czego użyję zamiast korektora. O matko. Przemieszam jeszcze ręką, żeby to było coś w miarę normalnego. Już widzę B, jakieś B, tak, to jest B. Błyszczyk.
Uuu, zamiast korektora użyję błyszczyka. Najciekawsze jest to, że wybrałam taki, który ma w miarę mocny kolor, nawet nie w miarę, tylko dość mocny, żeby go właśnie było widać, ale nie spodziewałam się, że będzie jako korektor. Tak na co dzień korektora używam pod oczy delikatnie, czasami też tutaj pod nosem i ewentualnie na jakieś niedoskonałości. Więc nakładam błyszczyk pod oczy. To się chyba drugi raz w moim życiu nie zdarzy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak sobie go tycie nałożę i od razu zacznę rozprowadzać, żeby się z tego nie zrobiła plama. Ja będę wyglądać, jakbym miała jakieś oczy popodbijane, albo, nie wiem, alergia. Mhm. No, na pewno nie wygląda to korzystnie, ale co wylosowałam, to muszę zrobić. Oj, tu końcówka jest trochę brudna. Mm, więc rozprowadzam piękny błyszczyk pod moimi oczami. To mi przypomina mój makijaż na Halloween, jak byłam przebrana za taką wampirzycę. Mhm, no pięknie, naprawdę prześlicznie. Jeszcze dam pod nos, bo najczęściej daję. I rozklepię. To się trochę nierówno nakłada, bo jest ubrudzona końcówka. Oj, to będzie wyglądać, jakbym miała jakąś alergię, co najmniej, albo nie wiem, jakąś problem skórny. I to taki dość mocny i nieprzyjemnie wyglądający. Mm, może, nie wiem, no... Już coś da się z tym jakoś zrobić, jakoś to się da uratować. Nie wiem, czy to tak bardzo w kamerze widać, ale na żywo w lustrze to wygląda masakrycznie, no jakbym miała coś, e, jakąś alergię albo reakcję. Okej, to teraz losuję, czego użyję zamiast pudru. Nie wiem, czy jest tutaj coś, co może uratować moje piękne, czerwone oczy. Ale otwieram tą karteczkę. Róż. Taka krótka, widać, że to róż. Już z daleka. O matka, to to będzie jakiś różowy makijaż. Nie dość, że mam różowo pod oczami, pod nosem, to jeszcze teraz róż. E, błyszczyk jest w ogóle z Deborah Milano. Nie wiedziałam wcześniej, że on jest z takiej firmy. A różu będę używała z takiej paletki do konturowania e, z Benefitu Blush Bar. Ona jest dość często używana i przeze mnie, i przez moją mamę już od jakiegoś czasu. E, więc widać stan użytkowania. Ale użyję albo tego, albo tego, albo może zmieszam obydwa. Użyję też pędzla, którego na co dzień używam właśnie do pudru, żeby mi się łatwo rozprowadzało. No i jedziemy z tym koksem.
Dobra. Mhm. Oj nie, jakaś masakra. Ja będę wyglądała na chorą. Okej, tak się prezentuje. Teraz losuję, co będzie właśnie zamiast bronzera. Nie, no to jakaś masakra, żeby to było coś w miarę normalnego. Cień do powiek. Okej, teraz jakie ja mam kolory w paletce, bo paletkę mam z takiego zestawu świątecznego z Too Faced. Kurczę, żeby tu był jakiś taki w miarę pasujący. No... Hmm. Ona ma ciekawe kolory niektóre, ale te brązowe myślę, że nie są moimi odcieniami i w ogóle ciężko będzie mi nabrać z takiej małej kosteczki. Nie chcę też sobie zrobić żadnych... O Boże, plam. Ale wiecie, że bronzer się nie będzie rozprowadzać tak samo na rozświetlaczu, jak na podkładzie. Wiadomo, że te kosmetyki mają inną konsystencję, inaczej mm, wyglądają na twarzy i inaczej inne kosmetyki się na nich rozprowadzają. Więc teraz losuję, czego użyję zamiast różu. Na pewno nie będzie to róż, bo mam go na całej twarzy. Żeby to było... A, coś fajnego, proszę. Uwaga. Puder. Już widzę tutaj, bo lekko przebiło. Na policzki nałożę sobie puder. Nie będzie go praktycznie widać. Hmm. Dobrze przynajmniej, że mam dwa pędzle, które pasują do nakładania pudru, bo pierwszym nałożyłam już sobie róż. E, puder mam z N Y Xa, Can't Stop, Won't Stop. O, taki, bardzo fajny swoją drogą, polecam. Nie żadna reklama, doświadczenia polecam. Dobra. Biorę na ten pędzelek taki mniejszy i na policzki nakładam. Fajnie, bo tutaj nie muszę być jakaś bardzo precyzyjna, bo tego pudru i tak nie będzie zbytnio widać. Okej. Myślę, że jest gites, jeszcze może tyci, żeby trochę coś. Dobra, jakoś to wygląda. I teraz ostatni element konturingu, czyli rozświetlacz, który mam zamiast podkładu, więc będzie to coś innego. Uwaga. Bronzer. Okej, no naprawdę, wymieniły się kolejnością jakoś miejscami rzeczy w konturowaniu, bo zamiast bronzera mam... Nie, nie mam. Co ja mam zamiast bronzera? Cień. A, jednak nie. Dobra, już się zamieszałam w tym wszystkim. E, tak więc teraz użyję bronzera również z tej samej paletki, z której był róż, czyli Blush Bar. Wzięłam sobie tak, żeby nie mieć już za dużo tutaj wszystkiego. E, no i wezmę kolor Hula.
I sobie nałożę, o nie tym pędzelkiem w ogóle. Takim wachlarzem. I sobie nałożę go tutaj delikatnie. Dobra. Na szczyty kości jarzmowych, tak? Nie używam takiego słownictwa na co dzień. Dobra. Średnio bym powiedziała, średnio. Ale okej, przejdźmy dalej. Ile mi tutaj jeszcze karteczek zostało? O, już niedużo. Już ponad połowa za nami. Tak więc teraz zobaczymy, co znajdzie się na moich brwiach. Bardzo mnie to ciekawi. Eee, jeszcze jest szansa, że będzie to zwykły cień do brwi. Może w końcu coś normalnego. Ciągle mówi, że może w końcu coś normalnego. Powtarzam się, ale jeszcze się tak nie stało. Nie! Nie, nie, nie! Nie! To jest niemożliwe! Cień do brwi! Gdzie on jest? Tutaj. O. E, ja mam taki z Benefitu, sporo rzeczy jest dzisiaj z Benefitu. E, Foolproof Brow Powder, trójeczka. Więc sobie teraz po prostu zrobię brwi tak, jakbym robiła zazwyczaj. Chociaż i tak mam hennę, więc są ciemniejsze. Ale sobie lekko je oczywiście poprawię. Nie, nie spodziewałam się tego, to jest szok. Okej, teraz będę losować, czego użyję zamiast cienia do powiek. O, tutaj mam kubeczek. Już trzy karteczki zostały, ale na pewno nie będzie to cień do powiek, bo będzie to tusz do rzęs. To musi być szybka akcja, żeby nie porobiły mi się plamy, chociaż myślę, że i tak się porobią. Z moim szczęściem. U, ruszyłam statywem niechcący. Okej. Nieprzyjemne jest jak na taką delikatną skórę na powiece. E, dotyka się szczoteczką. Ale teraz co zamiast tuszu, który mam tutaj w ręce, ale już w dzisiejszym odcinku, mój drogi, nie wystąpisz. Zamiast tuszu do rzęs użyję, to tam może być w ogóle ciekawego, dwie karteczki zostały. Użyję korektora. Zapomniałam na początku do Was pokazać. Będzie ostrość. Będę nakładała palcem ten korektor, bo nie wiem, jak inaczej bym go mogła nałożyć na moje rzęski.
Jedno oko zrobione tak jak mogłam. Wiadomo, że ciężko się nakłada korektor na rzęsy, ale na pewno są mniej widoczne niż wcześniej. Jeszcze tyci, ostatnie ruchy. Dopracuję jeszcze. O, tutaj to oko. Dobra, tak się prezentuje. I teraz ostatnia karteczka, co nałożę na swoje usta. Już nie muszę jej losować, tylko po prostu ją wyciągnę. Na moje usta nałożę podkład. Tak, żeby je, wiecie, zamaskować. Mam podkład w sztyfcie, więc pójdzie chyba szybko. Muszę sobie znowu przestawić to lusterko, żeby widzieć, gdzie mam dokładnie malować i jakoś dam radę. Mm, wyjechało się i to nieźle. Tak się prezentuje. Moi drodzy, wygląda, myślę, że ciekawie. Troszeczkę tak jakbym się malowała i nie zmyła podkładu z ust. Zapomniałam was przybliżyć. Przez cały odcinek mieliście być tak, a ja to zapomniałam. Tak wygląda mój piękny mixed makeup. Myślę, że nie ma tragedii, bo zawsze mógł mi się wylosować na przykład cień do powiek na całą twarz. Aczkolwiek, o, nie, raczej bym tak nie wyszła do ludzi. <laughs> Dobra, nie jest najgorzej, ale dobrze też nie jest. Plus jest taki, że tusz do rzęs trafił mi się na małą powierzchnię, a nie na przykład jako, nie wiem, korektor czy podkład. Zostawcie łapkę w górę za moje poświęcenie i szorowanie szczoteczką od tuszu do rzęs, który nie wiem gdzie jest, o tutaj, po powiekach. <laughs> O matko, to się będzie ciekawie zmywać teraz. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, zostawcie łapkę w górę oraz zerknijcie na moje social media, będzie mi bardzo, bardzo miło. A ja pod postacią kogoś bez ust, rzęs, z a reakcją alergiczną się z Wami serdecznie żegnam. Pa, pa!
Mmm, o, pięknie wyglądam, nie no serio. Mm.
Hey baby.